W dwa tysiące dwudziestym piątym roku emeryci w Polsce mogą spodziewać się zmian w wysokości swoich świadczeń. Jednak informacja o jednorazowej wypłacie czterech tysięcy pięciuset złotych dla wszystkich seniorów dwudziestego ósmego lutego dwa tysiące dwudziestego piątego roku nie znajduje potwierdzenia w dostępnych źródłach. Poniżej przedstawiamy aktualne informacje na temat planowanych podwyżek i dodatkowych świadczeń dla emerytów w dwa tysiące dwudziestym piątym roku. Waloryzacja emerytur w dwa tysiące dwudziestym piątym roku. Coroczna waloryzacja emerytur ma na celu dostosowanie wysokości świadczeń do rosnących kosztów życia. W dwa tysiące dwudziestym piątym roku wskaźnik waloryzacji został ustalony na poziomie pięciu i pięćdziesięciu dwóch setnych procent. Oznacza to, że od pierwszego marca dwa tysiące dwudziestego piątego roku emerytury wzrosną o ten procent. Przykładowo, minimalna emerytura zwiększy się z tysiąca siedmiuset osiemdziesięciu złotych i dziewięćdziesięciu sześciu groszy do tysiąca ośmiuset siedemdziesięciu dziewięciu złotych i dwudziestu siedmiu groszy brutto. Osoby otrzymujące emeryturę w wysokości dwa tysiące pięćset złotych mogą liczyć na podwyżkę o około sto trzydzieści osiem złotych, co da dwa tysiące sześćset trzydzieści osiem złotych brutto. Terminy wypłat zwaloryzowanych emerytur. Zakład Ubezpieczeń Społecznych, ZUS, wypłaca emerytury w stałych terminach: jeden, szósty, dziesiąty, piętnasty, dwudziesty i dwadzieścia pięć dnia każdego miesiąca. W dwa tysiące dwudziestym piątym roku waloryzacja emerytur obowiązuje od pierwszego marca. Jednakże, ponieważ pierwszego marca dwa tysiące dwudziestego piątego roku przypada w sobotę, emeryci, którzy zwykle otrzymują świadczenia pierwszego dnia miesiąca, otrzymają zwaloryzowane emerytury wcześniej, najpóźniej dwudziestego ósmego lutego dwa tysiące dwudziestego piątego roku. Pozostali emeryci otrzymają podwyższone świadczenia w swoich standardowych terminach wypłat w marcu. Dodatkowe świadczenia. trzynasta i czternasta emerytura. W dwa tysiące dwudziestym piątym roku emeryci mogą liczyć na dodatkowe wsparcie w postaci trzynastej i czternastej emerytury. Trzynasta emerytura zostanie wypłacona w kwietniu i będzie równa minimalnej emeryturze, czyli tysiąc osiemset siedemdziesiąt dziewięć złotych i dwadzieścia siedem groszy brutto. Czternasta emerytura zostanie wypłacona w drugiej połowie roku, ale jej pełna kwota przysługuje tylko osobom, których miesięczne świadczenie nie przekracza dwa tysiące dziewięciuset złotych brutto. Powyżej tej kwoty czternastka będzie pomniejszana na zasadzie złotówka za złotówkę, a osoby otrzymujące emeryturę powyżej czterech tysięcy siedmiuset trzydziestu czterech złotych i sześćdziesięciu jeden groszy brutto nie otrzymają tego świadczenia. Limity dorabiania dla emerytów i rencistów. Emeryci, którzy nie osiągnęli powszechnego wieku emerytalnego, sześćdziesiąt lat dla kobiet, sześćdziesiąt pięć lat dla mężczyzn, muszą zwracać uwagę na limity dodatkowych przychodów. Od grudnia dwa tysiące dwudziestego czwartego roku do lutego dwa tysiące dwudziestego piątego roku obowiązują następujące progi: siedemdziesiąt procent przeciętnego wynagrodzenia, pięć tysięcy siedemset trzynaście złotych i dwadzieścia groszy brutto. Przekroczenie tej kwoty może skutkować zmniejszeniem świadczenia. sto trzydzieści procent przeciętnego wynagrodzenia. dziesięć tysięcy sześćset dziesięć złotych i dwadzieścia groszy brutto. Przekroczenie tego progu może spowodować zawieszenie wypłaty emerytury lub renty. Emeryci, którzy osiągnęli powszechny wiek emerytalny, mogą dorabiać bez ograniczeń i bez obawy o zmniejszenie lub zawieszenie świadczenia. Podsumowując, w dwa tysiące dwudziestym piątym roku emeryci mogą spodziewać się podwyżek wynikających z waloryzacji oraz dodatkowych świadczeń w postaci trzynastej i czternastej emerytury. Informacja o jednorazowej wypłacie czterech tysięcy pięciuset złotych dla wszystkich seniorów dwudziestego ósmego lutego dwa tysiące dwudziestego piątego roku nie została potwierdzona w dostępnych źródłach. Waloryzacja emerytur w dwa tysiące dwudziestym piątym roku. Szczegółowe informacje. Każdego roku emerytury w Polsce są poddawane waloryzacji, co oznacza ich podwyższenie, aby dostosować świadczenia do rosnących kosztów życia. W dwa tysiące dwudziestym piątym roku waloryzacja emerytur wyniesie pięć i pięćdziesiąt dwie setne procent, co przełoży się na realne zwiększenie kwot otrzymywanych przez seniorów. Jest to istotna zmiana, ponieważ rosnąca inflacja i wzrost cen podstawowych produktów znacząco wpływają na budżet osób starszych. Jakie będą nowe kwoty emerytur po waloryzacji? Nowe stawki emerytur od pierwszego marca dwa tysiące dwudziestego piątego roku będą wyglądały następująco. Minimalna emerytura wzrośnie z tysiąca siedmiuset osiemdziesięciu złotych i dziewięćdziesięciu sześciu groszy do tysiąca ośmiuset siedemdziesięciu dziewięciu złotych i dwudziestu siedmiu groszy brutto, czyli około tysiąca sześciuset osiemdziesięciu złotych na rękę. Osoby otrzymujące obecnie dwa tysiące pięćset złotych brutto będą dostawać około dwa tysiące sześćset trzydzieści osiem złotych brutto, co daje wzrost o około sto trzydzieści osiem złotych. Seniorzy pobierający cztery tysiące złotych brutto otrzymają po waloryzacji około cztery tysiące dwieście dwadzieścia złotych brutto. Waloryzacja dotyczy wszystkich emerytów i rencistów w Polsce, niezależnie od tego, czy pobierają oni świadczenia z ZUS, K R U S czy innych instytucji emerytalnych. Dlaczego waloryzacja wynosi pięć i pięćdziesiąt dwie setne procent? Wskaźnik waloryzacji emerytur obliczany jest na podstawie dwóch czynników. Średniorocznej inflacji dla gospodarstw domowych emerytów, uwzględnia wzrost cen towarów i usług, które najczęściej kupują seniorzy, dwadzieścia procent wzrostu przeciętnego wynagrodzenia, jeśli płace w Polsce rosną. Część tego wzrostu jest uwzględniana w waloryzacji emerytur. Dzięki temu systemowi emeryci nie tracą na wartości swoich świadczeń w obliczu rosnących kosztów życia. Czy waloryzacja będzie procentowa czy kwotowa?
W dwa tysiące dwudziestym piątym roku rząd zdecydował się na waloryzację procentową. Oznacza to, że wysokość podwyżki zależy od kwoty aktualnie pobieranej emerytury. Im wyższe świadczenie, tym większy wzrost. Jest to rozwiązanie korzystniejsze dla osób z wyższymi emeryturami, ale mniej korzystne dla tych, którzy otrzymują minimalne świadczenia. Dzięki waloryzacji od pierwszego marca dwa tysiące dwudziestego piątego roku seniorzy w Polsce mogą liczyć na większe dochody, co pomoże im lepiej radzić sobie z rosnącymi kosztami życia. Terminy wypłat zwaloryzowanych emerytur w dwa tysiące dwudziestym piątym roku. Waloryzacja emerytur w Polsce zacznie obowiązywać od pierwszego marca dwa tysiące dwudziestego piątego roku, ale rzeczywiste terminy wypłat świadczeń zależą od harmonogramu Zakładu Ubezpieczeń Społecznych, ZUS. W dwa tysiące dwudziestym piątym roku seniorzy otrzymają swoje emerytury w standardowych terminach. Jednak w niektórych przypadkach zwaloryzowane kwoty mogą trafić na konta już dwudziestego ósmego lutego dwa tysiące dwudziestego piątego roku. Standardowe terminy wypłat emerytur. ZUS wypłaca emerytury w stałych terminach każdego miesiąca. Pierwszy dnia miesiąca, szósty dnia miesiąca, dziesiąty dnia miesiąca, piętnasty dnia miesiąca, dwudziesty dnia miesiąca, dwudziesty piąty dnia miesiąca. Każdy emeryt ma przypisany indywidualny termin wypłaty, który zależy od decyzji ZUS i nie może być dowolnie zmieniany przez świadczeniobiorcę. Dlaczego niektórzy seniorzy otrzymają wypłaty dwudziestego ósmego lutego dwa tysiące dwudziestego piątego roku? Ponieważ pierwszego marca dwa tysiące dwudziestego piątego roku przypada w sobotę, a ZUS nie realizuje przelewów w weekendy. Osoby, których standardowy termin wypłaty przypada na pierwszego marca, otrzymają swoje zwaloryzowane świadczenia wcześniej, czyli w piątek dwudziestego ósmego lutego dwa tysiące dwudziestego piątego roku. Dla pozostałych emerytów wypłata waloryzowanej emerytury nastąpi zgodnie z ich indywidualnym terminem, czyli od szóstego do dwudziestego piątego marca dwa tysiące dwudziestego piątego roku. Czy trzeba składać wniosek o waloryzację? Nie. Waloryzacja emerytur odbywa się automatycznie. Seniorzy nie muszą składać żadnych wniosków. ZUS samodzielnie przelicza świadczenia i wypłaca je w odpowiednich kwotach. W jaki sposób wypłacane są emerytury? ZUS realizuje wypłaty na dwa sposoby. Przelew na konto bankowe. Preferowana i bezpieczna metoda otrzymywania świadczeń. Przekaz pocztowy. Seniorzy, którzy nie posiadają konta bankowego, otrzymują emeryturę za pośrednictwem listonosza. Coraz więcej seniorów decyduje się na przelew bankowy, ponieważ umożliwia to szybszy i bezpieczniejszy dostęp do świadczeń bez konieczności wizyty na poczcie.
Dzięki waloryzacji emeryci w Polsce mogą liczyć na wyższe świadczenia, a osoby z terminem wypłaty pierwszego marca otrzymają swoje pieniądze już dwudziestego ósmego lutego dwa tysiące dwudziestego piątego roku. Dodatkowe świadczenia dla emerytów w dwa tysiące dwudziestym piątym roku, trzynasta i czternasta emerytura. Oprócz corocznej waloryzacji, w dwa tysiące dwudziestym piątym roku polscy seniorzy otrzymają również dodatkowe wsparcie finansowe w postaci trzynastej i czternastej emerytury. Są to jednorazowe świadczenia mające na celu poprawę sytuacji materialnej emerytów i rencistów, zwłaszcza w obliczu rosnących kosztów życia. Trzynasta emerytura. Kto i kiedy ją otrzyma? Trzynasta emerytura, popularnie nazywana trzynastką, zostanie wypłacona w kwietniu dwa tysiące dwudziestego piątego roku. Jej wysokość będzie równa minimalnej emeryturze obowiązującej od pierwszego marca dwa tysiące dwudziestego piątego roku, czyli tysiąc osiemset siedemdziesiąt dziewięć złotych i dwadzieścia siedem groszy brutto. Kto otrzyma trzynastą emeryturę? Trzynastka przysługuje wszystkim osobom pobierającym emerytury i renty z Zakładu Ubezpieczeń Społecznych, ZUS, Kasy Rolniczego Ubezpieczenia Społecznego, K R U S, emerytur mundurowych, świadczeń i rent socjalnych. Nie ma znaczenia wysokość emerytury. Trzynastą emeryturę otrzyma każdy senior, bez żadnych ograniczeń dochodowych. Czy trzeba składać wniosek o trzynastą emeryturę? Nie. Trzynastka jest wypłacana automatycznie razem ze standardową emeryturą w kwietniu. Seniorzy nie muszą składać żadnych dokumentów ani zgłaszać się do ZUS. Czternasta emerytura. Komu przysługuje? Czternasta emerytura, czyli tak zwany czternastka, to dodatkowe świadczenie wypłacane w drugiej połowie roku, zazwyczaj we wrześniu lub październiku. W przeciwieństwie do trzynastki, czternasta emerytura nie jest dla wszystkich. Pełną kwotę otrzymają tylko osoby, których miesięczna emerytura nie przekracza określonego progu dochodowego. Ile wyniesie czternasta emerytura? Pełna kwota czternastej emerytury w dwa tysiące dwudziestym piątym roku będzie wynosić tysiąc osiemset siedemdziesiąt dziewięć złotych i dwadzieścia siedem groszy brutto, czyli tyle samo co minimalna emerytura. Osoby pobierające emeryturę wyższą niż dwa tysiące dziewięćset złotych brutto otrzymają pomniejszoną czternastkę na zasadzie złotówka za złotówkę. Kto nie otrzyma czternastej emerytury? Seniorzy, których miesięczna emerytura wynosi więcej niż cztery tysiące siedemset trzydzieści cztery złote i sześćdziesiąt jeden groszy brutto, nie dostaną czternastki, ponieważ po zastosowaniu zasady złotówka za złotówkę kwota świadczenia spada do zera. Czy czternastą emeryturę trzeba zgłaszać w ZUS? Nie. Podobnie jak trzynastka, czternasta emerytura jest przyznawana automatycznie, więc seniorzy nie muszą składać żadnych wniosków. Podsumowanie, kiedy emeryci otrzymają dodatkowe pieniądze? Trzynasta emerytura w kwietniu dwa tysiące dwudziestego piątego roku. Dla wszystkich seniorów, niezależnie od dochodu.
Czternasta emerytura we wrześniu lub październiku dwa tysiące dwudziestego piątego roku, ale tylko dla osób z emeryturą do czterech tysięcy siedmiuset trzydziestu czterech złotych i sześćdziesięciu jeden groszy brutto. Dzięki tym dodatkom polscy seniorzy mogą liczyć na większe wsparcie finansowe w trudnych czasach rosnących kosztów życia. Limity dorabiania dla emerytów i rencistów w dwa tysiące dwudziestym piątym roku. Wielu polskich emerytów i rencistów decyduje się na podjęcie pracy zarobkowej, aby poprawić swoją sytuację finansową. Jednak osoby, które nie osiągnęły powszechnego wieku emerytalnego, muszą uważać na limity dodatkowych przychodów. Ich przekroczenie może skutkować zmniejszeniem lub nawet zawieszeniem wypłaty świadczenia. Kogo dotyczą limity zarobków? Limity zarobkowe obowiązują emerytów, którzy nie osiągnęli wieku emerytalnego, sześćdziesiąt lat dla kobiet i sześćdziesięciu pięciu lat dla mężczyzn, a także rencistów. Ważne! Osoby, które osiągnęły powszechny wiek emerytalny, mogą dorabiać bez żadnych ograniczeń. Ograniczenia dotyczą przede wszystkim wcześniejszych emerytów i rencistów, którzy nadal są aktywni zawodowo. Limity zarobków od grudnia dwa tysiące dwudziestego czwartego roku do lutego dwa tysiące dwudziestego piątego roku. Limity zarobkowe zmieniają się co kwartał, ponieważ są uzależnione od przeciętnego wynagrodzenia w gospodarce narodowej. Od grudnia dwa tysiące dwudziestego czwartego roku do lutego dwa tysiące dwudziestego piątego roku obowiązują następujące progi. Pierwszy. siedemdziesiąt procent przeciętnego wynagrodzenia pięć tysięcy siedemset trzynaście złotych i dwadzieścia groszy brutto. Jeśli dodatkowe zarobki przekroczą tę kwotę, ZUS może zmniejszyć świadczenie emerytalne lub rentowe. Drugi. sto trzydzieści procent przeciętnego wynagrodzenia dziesięć tysięcy sześćset dziesięć złotych i dwadzieścia groszy brutto. Jeśli dochody z pracy przekroczą ten próg, ZUS może całkowicie zawiesić wypłatę emerytury lub renty. Przykład. Pani Anna, która pobiera wcześniejszą emeryturę i zarabia pięć tysięcy pięćset złotych brutto miesięcznie, nie musi się martwić. Jej świadczenie nie zostanie zmniejszone. Pan Marek, który dorabia sześć tysięcy złotych brutto, przekracza pierwszy próg, więc ZUS pomniejszy jego emeryturę. Pani Barbara, której dochody wynoszą jedenaście tysięcy złotych brutto, przekracza drugi próg i jej świadczenie może zostać zawieszone. Czy limity zarobków będą obowiązywać przez cały dwa tysiące dwudziesty piąty rok? Nie. Limity są aktualizowane co trzy miesiące. Nowe progi dochodowe zostaną ogłoszone w marcu dwa tysiące dwudziestego piątego roku, na okres marzec-maj, czerwcu dwa tysiące dwudziestego piątego roku, na okres czerwiec-sierpień, wrześniu dwa tysiące dwudziestego piątego roku, na okres wrzesień-listopad, grudniu dwa tysiące dwudziestego piątego roku, na okres grudzień-luty dwa tysiące dwudziestego szóstego roku. Jakie konsekwencje grożą za przekroczenie limitów? Jeśli emeryt lub rencista przekroczy siedemdziesiąt procent przeciętnego wynagrodzenia, jego świadczenie zostanie pomniejszone o kwotę przekroczenia.
Jeśli dodatkowe dochody przekroczą sto trzydzieści procent przeciętnego wynagrodzenia, świadczenie może zostać całkowicie zawieszone. Ważne! ZUS monitoruje dochody emerytów i rencistów na podstawie informacji przekazywanych przez pracodawców. Jeśli senior nie zgłosi swoich dochodów, może zostać zobowiązany do zwrotu nadpłaconych świadczeń. Osoby powyżej wieku emerytalnego, sześćdziesiąt lat kobiety, sześćdziesiąt pięć lat mężczyźni, mogą dorabiać bez ograniczeń. Osoby na wcześniejszej emeryturze lub rencie muszą uważać na limity dochodów. Od grudnia dwa tysiące dwudziestego czwartego roku do lutego dwa tysiące dwudziestego piątego roku limity wynoszą pięć tysięcy siedemset trzynaście złotych i dwadzieścia groszy brutto, siedemdziesiąt procent, przekroczenie tej kwoty może skutkować zmniejszeniem świadczenia. dziesięć tysięcy sześćset dziesięć złotych i dwadzieścia groszy brutto, sto trzydzieści procent, przekroczenie tej kwoty może skutkować zawieszeniem emerytury, renty. Limity są aktualizowane co trzy miesiące, więc warto regularnie sprawdzać nowe progi. Dorabianie do emerytury jest świetnym sposobem na poprawę sytuacji finansowej, ale warto pamiętać o obowiązujących limitach, aby nie narazić się na zmniejszenie lub zawieszenie świadczenia przez ZUS.